Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Dawid, a w dzisiejszym odcinku opowiem wam o mojej hulajnodze Kukirin G2 Max. Opowiem wam o moich odczuciach z jazdy po pokonaniu prawie 900 km. Dokładnie pokonałem ją 842, słabo widać, ale no możecie tu dostrzec. Mam też, jakie są plusy i minusy tej właśnie hulajnogi. Bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania. Tak się prezentuje moja hulajnoga. Ja mam do niej siodełko i tutaj ten pokrowiec. Możecie też ją kupić bez siodełka i bez tego schowka, można powiedzieć, jak go tak nazywam. W zestawie dostajecie dwa kluczyki. Nie patrzcie na tą naklejkę, bo ona tak oryginalnie nie przychodzi, tylko ja po prostu sobie ją tak nakleiłem, bo oryginalnie przychodzi zwykły czarny i mnie po prostu, no po prostu mi się to nie podobało. No to zacznijmy sobie może od minusów tej hulajnogi. No to to, że hamulce nie są hydrauliczne, są zwykłe na linkę. Co prawda bardzo dobrze sobie radzą, jestem z nich zadowolony. Te prędkości, do których ta hulajnoga potrafi się rozpędzić, no to powinny być one hydrauliczne ze względów na bezpieczeństwo. Minus tej hulajnogi, że wyświetlacz mógłby być trochę jaśniejszy. Stoję w cieniu, to też inaczej ten wyświetlacz wygląda. Z daleka wygląda fajnie, ale jak już przybliżę kamerę, to on się tak słabo to widać. Ale ogólnie jestem z tej hulajnogi bardzo zadowolony, jest to pancerny sprzęt. Także teraz może przejdziemy sobie do plusów tej hulajnogi. Ostatni już minus tej mojej hulajnogi to to, że opony powinny być bezdętkowe, a są dętkowe niestety. To koło też jest dość duże, bo ma aż 10 cali, więc w terenie też sobie fajnie radzi, ten zawieszenie też fajnie wybiera, ale wracając do tych opon, już raz sobie przebiłem dętkę. No i po prostu lepiej jakby były to bezdętkowe opony, bo jak przebijecie gdzieś dalej od domu, to niestety, ale no macie lipę, tak można powiedzieć już, bo nie wrócicie do domu, nie? Będziecie musieli dzwonić po na przykład tam swojego tatę, mamę, brata, wujka, bo jak wam się opona przebije, to ciężko będzie wrócić do domku, nie? Przejdziemy do plusów tej hulajnogi, więc ja ją sobie odpalę. Fajne jest to, że odpalamy ją jak samochód, czyli na kluczyk. Mi się to bardzo podoba. Odpalona, jak widać. No to przejdziemy sobie do plusów. Z plusów to, że klakson jest naprawdę głośny. Są tutaj na pokładzie też mamy kierunkowskazy. Mogłyby być one pomarańczowe, ale lepszy rys niż nic. Fajnie, że są. Jest to fajny bajer. Kolejny plus to bardzo mocne światło z przodu, jak i z tyłu. Mamy tutaj na podnóżku, mamy tutaj po bokach. O, i z przodu też jest bardzo fajnie. Jest dzień i naprawdę bardzo fajnie to widać. A w nocy sobie ta lampa naprawdę świetnie radzi. Kolejnych plusów, że ta hulajnoga jest dość szeroka. Fajny jest ten podnóżek. Wiele już kilometrów zrobiłem bez tego siodełka. Kolejny plus tej hulajnogi to to, że ma bardzo wygodne siodełko. To siodełko jest bardzo wygodne. Ta torba tutaj z przodu też jest bardzo pojemna.
Jak możecie tutaj zobaczyć, tutaj mam klucze, w razie W zawsze wożę ze sobą. Tutaj mamy taką spinkę, możemy sobie zawiesić, nie wiem, jakieś klucze od domu, słuchawki, głośnik. W zestawie przychodzi nam dość mała ładowarka, nie pamiętam, ile tam miała amperogodzin. Fajny jest ten port, że on nie jest tutaj po bokach w żadnym stopniu, tylko mamy go tutaj na górze hulajnogi, tak się prezentuje. Bo łatwiej uniknąć jakiegoś zanieczyszczenia, bo po bokach po prostu ten brud by łatwiej wchodził. Fajna jest ta klapka, że ona nie jest z żadnej gumy, tylko że jest z plastiku. Fajne jest to, że ta hulajnoga też się składa, bo nie będę jej składał, tylko wam po prostu pokażę, że po odkręceniu tego tutaj, tego pokrętła odciągamy jeszcze taki bezpiecznik, żeby nam się nie złożyło. Na przykład jak źle dokręcimy to, po prostu jeszcze jest zabezpiecznik w postaci takiego klipsa. Żeby złożyć hulajnogę, to musimy to odgiąć. W zestawie do hulajnogi przychodzi nam jeszcze pompka i klucze. Pompka też jest dość słabej jakości, tak jak i klucze. Klucze są po prostu takie najtańsze klucze za 10-15 zł, nie? W zestawie do hulajnogi przychodzi nam jeszcze pompka i klucze. Pompka też jest dość słabej jakości, tak jak i klucze. Klucze są po prostu takie najtańsze klucze za 10-15 zł, nie? Fajnie, że przychodzą, bo można tą hulajnogę fajnie sobie złożyć. Ktoś właśnie imbusów albo jakichś innych kluczy nie ma, żeby właśnie na przykład przykręcić to siodełko, bo hulajnoga ogólnie przychodzi nam tak, że ta kierownica wisi sobie. Tutaj musimy sobie przykręcić, nie pamiętam, jak to się fachowo nazywa, to jest chyba mostek, o ile dobrze pamiętam. Musimy sobie przykręcić, mostek jest na 4 śruby mocowany. A po wyciągnięciu z paczki polecam jeszcze dokręcić licznik tutaj tymi śrubami, żeby on po prostu fajnie sobie sztywno siedział. Pokażę Wam, jak pracuje to zawieszenie. Jakby coś, to to skrzypienie, które przed chwilą mogliście usłyszeć, nie pochodzi od zawieszenia, tylko pochodzi od tarczy hamulcowej, bo wcisnąłem po prostu hamulec, żeby hulajnoga mi nie zaczęła odjeżdżać do przodu. Naprawdę fajnie pracuje ten zawias. W hulajnodze samo zawieszenie jest bardzo miękkie i fajnie wybiera te dziury, to w dodatku w siodełku jest kolejny taki, można powiedzieć, ja to nazwę amortyzatorem, który też jeszcze bardziej daje nam komfort z jazdy tą hulajnogą. Możecie zobaczyć, to zawieszenie bardzo fajnie pracuje. No, amortyzator w tym właśnie oto siodełku fajnie pracuje. Hulajnoga też ma fajny, agresywny wygląd. Fajnie ono, bardzo ładnie też ona wygląda. Więc myślę, że każdemu, kto jest właśnie też bardzo patrzy na wygląd jakiejś rzeczy, na pewno też ona bardzo fajnie przypadnie do gustu. Plus, że mamy tu silnik o mocy 1000 watów z tyłu. Jest tu napęd na tył.
Wiem, ta opona jest też już dość gruba, jest bardzo gruba z tyłu, szkoda, no to już też jest tak jak mówiłem, że szkoda, że to jest niestety opona dętkowa, a nie bezdętkowa. Że teraz jak Wam zaprezentowałem całą tę hulajnogę, to pokażę Wam, jak ona jeździ, jak sobie radzi na przykład na dziurach i jaka jest jej prędkość maksymalna. Możecie zobaczyć, jestem na drodze kamienistej i piaszczystej. Fajny aspekt wizualny, o którym zapomniałem Wam powiedzieć, to są te felgi. Nie patrzcie na to, że te felgi są tak brudne, ale po prostu ona cały czas jeździ właśnie po takim terenie. Ale wracając, no to aspekt wizualny, te felgi bardzo mi się podobają. Nie jednemu użytkownikowi też się będą podobać, bo bardzo fajnie wyglądają. Bez względnego przedłużania zaczynamy i pokażę Wam, założę Was na klatę i pokażę Wam, jak ta hulajnoga sobie radzi. Także zaczynamy. Założyłem Was już na klatę, także jesteście na mojej klacie, także wsiadamy na hulajnogę. Także pokażę Wam, jakbyście byli jej właścicielami, jak wygląda cały proces. Ja już sobie siedzę, nóżki sobie kładziemy jak w skuterku elektrycznym, albo jak ogólnie na skuterze. Odpalamy. Hulajnoga nam się odpaliła, tutaj Was jeszcze ustawię ładnie. Mamy trzy tryby na hulajnodze, pierwszy, drugi i trzeci. Także zaczniemy sobie od pierwszego trybu. Na pierwszym trybie jedziemy 15 na godzinę. Jak trochę będzie bujać, to bardzo Was przepraszam. Mówiłem, jesteśmy na drodze dość dziurawej. Pokażę Wam, jak jeździ się nią właśnie po terenie, a później po prostu zobaczymy się już na drodze asfaltowej, gdzie przetestujemy jej prędkość maksymalną. Na sobie będę po tym terenie takim słabszym, tej drodze takiej dziurawej, będę sobie po prostu jechał tak z 15 km na godzinę maksymalnie, bo po prostu nie chcę przebijać opon, ani sobie jakoś uszkodzić hulajnogi. Jest to bardzo pancerny sprzęt, jeszcze wam sobie tutaj po chwilę poopowiadam o tej hulajnodze. Tak jak mówiłem, jest to tani sprzęt na rynku, w tej cenie nie znajdziecie nic lepszego i tak pancernego, i z tą prędkością maksymalną jest to bardzo fajna hulajnoga. Jest bardzo komfortowa, bo jak widzicie sobie jadę i tutaj mam nóżki położone na dole. No i co tam jeszcze wam mogę o niej opowiedzieć? <clears throat> Hulajnoga jedzie maksymalnie 65 km na godzinę, ale moja po zrobieniu tych 850 km, pokonaniu 850 km jedzie szybciej. Jakoś w jakiś sposób się ta hulajnoga po prostu dotarła i nie wiem, jakieś tryby się dotarły po tych pokonaniu, po właśnie te 850 km, gdy pokonałem. No i fajnie sobie radzi ta hulajnoga, jak i w piasku, co się nie zakupuje jakoś bardzo.
No, także, tak jak mówiłem, jest to świetna hulajnoga, bardzo Wam ją polecam. Za chwilę wyjadę na drogę już asfaltową, ale tutaj jeszcze Wam mogę powiedzieć, że ja nią dojeżdżam na przykład na treningi do Zduńskiej Woli i z powrotem, więc no bateria wytrzymuje naprawdę bardzo sporo. Jak będzie raz jeszcze nagram Wam film, gdzie właśnie jadę tą hulajnogą na przykład tam na dworzec kolejowy. Ogólnie nagram wam taki fajny film, gdzie pokażę Wam cały dzień ze mną i tam będzie na przykład jak jadę na trening właśnie pociągiem i później z pociągu wysiadam, a już na trening dojeżdżam tą hulajnogą. Jeszcze zapomniałem Wam o plusie kolejnym powiedzieć, że ten licznik, jak możecie zobaczyć, on się rusza, więc możecie go ustawić do swojego trybu patrzenia, czyli jak jesteście wyżsi, to sobie ustawiacie wyżej, jesteście niżsi, sobie możecie to ustawić niżej. Ja jestem dość wysoki, więc sobie mam to ustawione po prostu wyżej. Lubię zegary analogowe, bo jestem ogólnie fanem, bardzo dużym fanem samochodów, więc lubię takie aspekty i takie smaczki od producenta. Jeszcze się zatrzymam i Wam pokażę jeszcze jeden plus. Chwila, nie ta strona, że tutaj macie taki bolec, tutaj mi zasłania i tutaj mi zasłania torba, ale widać ten bolec i możecie regulować trzy tryby wysokości kierownicy. Ja mam na tym najwyższym, mi się po prostu bardzo komfortowo z niego korzysta. Na ten moment z Wami się żegnam i widzimy się na drodze asfaltowej. I chyba że jeszcze mi się coś przypomni, co miałem Wam po prostu przekazać względem tej hulajnogi, to wrócę do Was, ale na obecną chwilę widzimy się już na drodze asfaltowej. Także moi mili, ja już dojeżdżam, przełączyłem sobie na tryb drugi, nie wiem czy widzicie, mam nadzieję, że widzicie. O, dobra, widać, mam nadzieję, że widać. Jeszcze tutaj przypomniało mi się o paru plusach, <clears throat> bynajmniej o jednym plusie, nie będę tutaj dodawał, <clears throat> że ta hulajnoga fajnie się zbiera. Ja mam teraz drugi tryb, jadę sobie jednostajną prędkością 20 na godzinę. O, przypomniał mi się teraz jeszcze kolejny plus tej hulajnogi, ale tutaj dokończę Wam o tym jednym, że ta hulajnoga bardzo fajnie się zbiera. Teraz dałem gazu i ta hulajnoga już jechała prawie 30 km na godzinę. A ja w międzyczasie chciałbym Was jeszcze zaprosić na mojego TikToka i Instagrama. Nazwy macie tutaj na moim paluszku, a linki do tych aplikacji i moich social mediów macie w linku tego filmu. Dojechałem już, wyjeżdżam na drogę asfaltową. Powiem o kolejnym plusie. Gdy naciśniemy ten przycisk włączania raz, dwa, trzy razy, to włączają nam się tryby P01. Chwilę chcę tak, o, żeby wam Ładnie tutaj było widać P01, P02, P03, P04, P05 i tak dalej. Na przykład powiem Wam o dwóch trybach. Na trybie P05 możemy sobie włączyć tempomat przy przytrzymaniu właśnie tego guzika i kliknięciu tutaj nam zacznie to migać i przełączymy sobie na 1, to włączy nam się tempomat. Ja oczywiście osobiście jeżdżę bez tempomatu, chyba że jadę na przykład na trening, to wtedy sobie włączę tempomat. A drugi z tych trybów to jest P02 i możemy sobie sterować mocą volt, amperogodzin, voltów, zwał jak zwał. Także bardzo fajna jest ta hulajnoga, bo możecie sobie zwiększać pojemność, źle to nazwałem, bardziej mocą silnika, jaką ma moc dawkować. Oryginalnie jest 48 V. Wychodzę i wyjeżdżam już na drogę. Lewo, prawo, nic nie jedzie, więc można wyjeżdżać. Włączę sobie jeszcze tryb number 3, czyli 3 i sobie ruszamy i przetestuję właśnie, wraz ze mną przejedziecie się prędkością maksymalną. Na liczniku mamy już 41 km na godzinę. Nie wiem, czy mnie słyszycie, bo dość mocno wieje, ale coraz to szybciej jedziemy. Mamy 55, 56, zaraz będzie 60. Mamy 60, 61. Jeszcze nie dałem jej gazu na maksa, zaraz tam na drugiej drodze przejedziemy się szybciej. Mieliśmy już 63. Włącz sobie kulturalnie migacz i skręcimy sobie w lewo i znowu ją gazu, włączymy sobie migaczyk. Mam nadzieję, że dobrze widzicie, bo się skupiłem teraz na drodze i nie wiem ile, jak wam pokazuję właśnie, jak mnie słyszycie, ale powiem wam, że jedziemy 61 km na godzinę pod górkę, pod małą górkę, ale w drogę powrotną jeszcze raz przetestuję, bo to jest dość mocno teraz pod górkę się zrobiło, więc później po prostu na drodze równej przejedziemy się, tutaj sobie skręcę, cyk. I na drodze równej po prostu przetestujemy, bo teraz tutaj cały czas jest pod górkę, a później znajdę taką drogę, gdzie jest ten odcinek w miarę równy i będzie można przetestować jej prędkość maksymalną. Jak widzicie, już nie mam dwóch kresek, więc też ta moc silnika się trochę zmniejszyła. Jednym plusem tej hulajnogi to jest też przyczepność, ale dobra, teraz nie gadamy o przyczepności, tylko gadamy właśnie o prędkości maksymalnej. Mam nadzieję, że coś widzicie, ale obecnie jedziemy, teraz mamy 60 na godzinę, jestem już na odcinku drogi prostej, 65 km na godzinę, 66 było. Mamy zakręt, więc muszę trochę zwolnić. Hop, wchodzimy w zakręt ładnie, szybciutko. Cyk i znowu ciśniemy. Mamy obecnie 45, 47, 50 km na godzinę. Jak będzie 60, to znowu się do Was odezwę.
Mamy 60 już, 62, 63, 65, 65, 66 mamy, 67. No tu mamy 67 km na godzinę. Muszę hamować, bo już tutaj mamy, można powiedzieć, skrzyżowanie. Jestem na drodze zamkniętej, także nie musicie się o co martwić. Dobra, jedziemy teraz już, wracamy na tą drogę szutrową. Pokażę Wam, jak moc ma ten silnik, 1000, który ma pojemność 1000 watów. Mam nadzieję, że mnie słyszycie i teraz trochę podniosę głos, więc jakbyście mnie wtedy dobrze słyszeli, to przepraszam, ale krzyczę teraz. Więc pokażę Wam, jaką moc ma ten silnik 1000 watów w postaci zakręcenia małego bączka. No takiego, można powiedzieć, nie bączka, tylko po prostu ruszę z piskiem takich opon, można powiedzieć, zrobię zryw po prostu na drodze szutrowej. Także ja już jestem na drodze szutrowej. Jak was tu obrócić chwilka. Was ze statywu. Także teraz jej wcisnę trochę gazu. Fajnie rozpala, tutaj jest dość nawet twardo, powiem wam, jak na drogę piaszczystą jest tu twardo. Także tak ze mną podróżujecie. A powiem wam jeszcze, że niezbyt dobrym pomysłem było zakładać tak ciepłą bluzę, gdzie świeci słońce, bo jak wyjeżdżałem z domu, to słońca nie było i było dość chłodno, bo był dość wiatr taki mocniejszy. O ile jadę tam z tą prędkością 40-50 na godzinę, to jest dość fajnie, ale gdy już jadę na przykład to 18, tak jak w tym momencie jadę po tej dziurawej drodze, przepraszam, przepraszam, jak tak trzęsie, ale po prostu jadę, mówię, jadę po tej dziurawej drodze. No, więc mogłem jednak ją zapakować w plecak, bo zaraz sam ją wpakuję w plecak. Także jedziemy do domu i widzimy się w domu. Poza recenzją właśnie tej mojej hulajnogi będą jeszcze w sumie dwa testy odnośnie... Producent mówi, że ta hulajnoga może jechać maksymalnie pod 30 stopni nachylenia. Sprawdzimy, ja mam taką górkę pod domem z piachem, więc sobie pod nią spróbujemy pod nią bynajmniej wjechać. A jak mówiłem właśnie, poza testem tej hulajnogi zrobimy sobie jeszcze, dzisiaj jadę na trening, więc też będzie krótka wstawka z tego filmu. Do filmu zrobię taką krótkie ujęcia na shortsy, ale to jest to, wiecie, bo shortsy są codziennie na moim kanale.
A YouTube, filmy właśnie na YouTube, które idą na mój kanał, są dość rzadziej, ale teraz z ręką na serduszku mówię Wam, że te filmy będą coraz to częściej. Jest wiele pomysłów na te filmy, także życzę Wam dalszego miłego oglądania i aby życzę też sobie, żeby kolejne te filmy, które będę dla Was robił i montował, były coraz, ale coraz to lepsze. Lecimy się troszeczkę szybciej na drugim trybie. Jeszcze pokażę Wam wszystkie tryby, na których on się rozpędza i jakie tryby mówił, że jakie tryby, do jakich trybów one się ogólnie powinny rozpędzać. Tak producent bynajmniej powiedział. Więc co, więc ominę ten już odcinek drogi, który jest tutaj ten taki słabszy, i zatrzymam się w miejscu. O, jest 0 km na godzinę. Przełączę sobie tryb jest na dwójce, teraz jest na trójce i przełączę sobie na tryb numer 1 i pokażę Wam prędkość maksymalną na wszystkich tych trybach. Na trójce widzieliście tą prędkość, że 167 km na godzinę, więc trójki już Wam nie będę pokazywał, zresztą nie będę już miał się gdzie rozpędzić do tej prędkości, więc pominę te dziury. Dobra, także ruszamy. Rozpędza się na tym trybie dość wolno. Ze mną 57 kg wagi rozpędza się do 17 km na godzinę. Także zaczniemy sobie teraz drugi tryb. Tu jest akurat teraz fajna prosta na ten drugi tryb. O, tak jak widzicie, teraz fajna jest droga, bo też przez ten fajny las sobie lecimy. Ze mną będzie jechała 45 na godzinę. Jak widzicie, możecie tutaj zauważyć. O, 44, 45. Teraz jedziemy pod górkę, więc jedzie te kilometry mniej, więc to możemy jej wybaczyć. Ale jedzie tak 44, 45. Teraz jest dość pod górkę mocno. Dobra, cyk. Dobra, zwalniamy, bo tu już są duże kamienie. Nie chcę, żeby mi opony rozcięło. Cyk. O, ale dziura, teraz wpadliśmy. Sprzedam Wam taką ciekawostkę, ale trzęsie, że na całą Polskę zostało sprzedanych już 2 300 000 tych hulajnóg. Jest to dość duża liczba. Nie mogę powiedzieć, że to połowa Polski, no bo to nawet nie jest 1/4. Można, no chyba to nawet nie jest 1/4. Tak teraz szybko to licząc. No są dość popularne, bardzo są popularne te hulajnogi. W dużych miastach to praktycznie one stoją teraz na każdym rogu. Są one nieawaryjne, choć widziałem też takie, na TikToku widziałem też takie filmy, niestety nie wkleję wam tutaj go nigdzie, bo nie mam go nigdzie zapisanego chyba. Jeżeli będę miał zapisany, to tutaj teraz powinien wam się wkleić.
No to po prostu baterie się zaczęły palić. Ale to nie mam pojęcia, czy to na pewno nie były poddokowywane hulajnogi jakieś, chipy nie zostały powgrywane, bo też do tych hulajnog można wgrywać chipy, ja na to mówię chip, ale to profesjonalnie do tej hulajnogi nazywało się jakoś inaczej, ale niestety nie pamiętam tej nazwy. Można powiedzieć, że taka jak się robi na przykład do silników diesla mapę silnika. Teraz na drugim trybie rozpędzę się właśnie do tych 45 km na godzinę. Ja już jestem na drodze asfaltowej, więc rozpędzę się do tych 45 km na godzinę. Mamy 45 i zrobię test hamowania. No, hamuję dość szybciutko. I wracając do tych trybów, tak jak mówiłem, że moja hulajnoga jest coś nieco szybsza niż producent mówił i deklarował. <clears throat> To na pierwszym trybie hulajnoga powinna jechać kilometrów 15, jedzie 2 km więcej, bo jedzie ze mną 17. Jak jest pełna bateria, to jedzie 19, ale tu musicie mi uwierzyć na słowo, bo już do tych 19 się nie rozpędzę, bo tej pełnej baterii nie mam. Na drugim trybie do 30 jedzie 45, jest to 15 km więcej. I na trzecim, najmocniejszym, gdzie hulajnoga już się sama odblokowuje, najmocniejszy tryb, jedzie kilometrów 67, a bynajmniej w moim przypadku producent deklarował tych kilometrów 55. Także jedzie dosyć sporo więcej niż powinna. Także jestem już w domu i po pokonaniu tych prawie 900 km mogę Wam powiedzieć, że z tej hulajnogi jestem bardzo zadowolony i mogę Wam ją z całego serca polecić. Dobra, ja się też przebieram na trening, bo zaraz jadę, zaraz Wam też wkleję filmy, jak już będę po treningu, zaraz się też Wam będę żegnał. Ale wracając, tam w połowie filmu, czy tam więcej niż w połowie filmu, powiedziałem Wam, że podjadę pod górę, która ma 30 stopni, bo producent powiedział, że ta hulajnoga może wjechać na górę o największym nachyleniu 30 stopni. Ale nie będę takiego czegoś robił, bo ta górka jest cała z piachu, ten piasek jest dość sypki, bo teraz też długo nie padało, są gorączki, więc ten piasek jest jeszcze sypszy niż powinien być. Dlatego szkoda mi napędu, żeby tam się jakiś piasek dostał, więc po prostu nie będę ryzykował naprawy hulajnogi. Także nie wiem, możecie sobie zobaczyć u kogoś innego, jak to hulajnoga sobie radzi właśnie pod nachyleniem. Najwyżej w następnym odcinku pokażę Wam, jak ona sobie radzi właśnie pod jakąś większą górkę. A teraz lecę sobie na trening.
Sierpa, uderzam middla. Jak idziecie, to już w tą stronę biegnie. Jeszcze raz,
Here we go again.
Sierp.
3, 2, 3, 2, jedziemy do nas teraz!
Hop, ręce go w tą stronę,
Here we go again.
Uda do tyłu to jest żywotne. Nie możecie tak zachować,
Here we go again.
Znowu ich dobije, panowie, znów na tą stronę.
3, 2, 3, 2, 1, odjazd teraz!
Hop, na tą stronę, hop.
Dobra, mordeczki, wróciłem do domu wykąpany, wypachniony, padnięty. Trening był naprawdę dzisiaj bardzo mocny. Także ja się z wami już będę żegnał. Widzimy się w następnym odcinku, który najprawdopodobniej wleci w sobotę albo w niedzielę. Także życzę wam miłego wieczoru i miłego popołudnia, zależy kiedy to oglądacie. Także do zobaczenia, boom!